No umarło mi się, nie?
Hello? Hello, hello?
Hello! Witaj!
Uh, uh,
Tak, wróciłem! Większość nie wraca. Oj, dziwne. <laughs> Wróciłeś, większość ludzi nie wraca, ale wciąż ich znajdujemy. Jak? No, to jest bardzo niepokojące. Dlaczego nie wracają? Yy, czy jesteś świadom tego, że twoja głowa to telefon?
uh, uh,
Tak! <laughs> Ale nie rozmawiam o tym, ponieważ jest e, ciężko to wpasować w naturalną konwersację. E, <laughs> My head is heckin' darn phone. Moja głowa jest zasranym telefonem.
uh, you know, uh, you know, um,
Wiesz, co mam na myśli. Tak czy inaczej, rozmawiałem z kilkoma partnerami e, w pizzerii i
uh, I wanted to ease your mind about any rumors you might have heard lately.
e, chciałem, żebyś oczyścił swój umysł ze wszelkich plotek, które ostatnio krążyły.
Uh, you know how these local stories come and go and seldom mean anything.
Wiesz, chodzi o te lokalne historie, em, które nic nie znaczą tak naprawdę. Spill the beans, man!
I can personally assure you that whatever is going on out there, however tragic it may be, has nothing to do with our establishment.
Mogę ci zapewnić, że cokolwiek się nie dzieje, jakkolwiek tragiczne to nie może być, nie ma nic wspólnego z naszym przedsięwzięciem. No pewnie, oczywiście, że nie.
It's all rumor and speculation, people trying to make a buck, you know.
To wszystko są plotki i spekulacje. Wiesz, ludzie próbują na tym zarobić. Um, brzmi intensywnie.
Uh, you know, uh, you know, um,
Wiesz, te wszystkie papierowe roboty.
uh, uh, uh,
Papierkowa robota w sensie, nie chodzi o roboty z papieru. Um, twoja praca na dziś to nosić durny kostium, wiesz, ten, tego kota. O, jestem kotem! Jestem kotem! Super! Um, nie wspominaj y, o niczym żadnym klientom, nie chcemy y, bundongery. Any bundongery in this establishment.
uh, uh,
Establishment. Miesza mi się język, ale wiem, o co chodzi. E, a co do... Co do Lisiastego, co do Foxiego. Um, posłuchaj tej cholernej taśmy, którą ci zostawiłem. Dla twojego dobra. Why do we have death suits? Co?
uh,
Myślałem, że to dla dobra Foxiego. Eee, twój... Twój sarkazm na szczęście nie jest y, czymś, za co mogę cię zwolnić, jednak zabijanie dzieci jest. Y, zrób to, a cię zwolnię.
um, uh, you know, uh,
<laughs> Co? To jest normalna rozmowa z szefem w pracy? Zabij dzieci, to cię zwolnię?
E, pamiętaj, żeby nosić znowu dzisiaj kostium, tak samo jak wczoraj.
Uh, you know, uh, you know, um.
E, do zobaczenia. I pamiętaj motto, motto naszej firmy, zamiataj pod dywan i prawdopodobnie wszystko będzie w porządku. <laughs> Ta gra jest okropna. Ta gra jest absolutnie okropna. Um, dobrze, zatem idziemy do Office Hallway. A mieliśmy iść gdzie indziej. Enter the Security Office. Tutaj nie byliśmy jeszcze. Przejrzyj rysunki na ścianie. Ok, czas ocenić trzy rysunki dzisiaj i zobaczymy, czy są na tyle, że tak powiem, odpowiadające, aby wywiesić je na ścianach pizzerii. Freddy Fazbender's Pizza. Czas numer jeden. Oh, look! A doggo! It's so cute! Ale nie za bardzo nawiązuje do Freddy'ego. Czy powinniśmy go tutaj wrzucić? Um, um, nie za bardzo. Czas numer dwa. E, zdjęcie Chiki i Carla. Carl the Cupcake. E, wszystko jest adekwatne poza czerwonymi oczami Carla. Czy jest zbyt straszne, żeby to wstawić? Nie, bo znowu nas pozwą. Nie. E, może lepiej nie. Nie chcę stracić roboty, chciałem zapisać najpierw po tym wszystkim, co się zdarzyło. Już chyba zapisałem. Oh dear. No, not Bread Bear. <laughs> O Jezu. Mm. Przyzwij Summon Phone Guy. Przyzwij Phone Guy'a. O mój Boże. Zamknij drzwi, sprawdź inventory, idźmy gdzie indziej. Nie oddajmy maskę Bonniemu, bo, bo, bo to jest, to jest, to jest coś, co możemy zrobić. Go to the dining area. Przejdziemy się zaraz do... A nie powinien... Zaraz, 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 zaraz. Go somewhere else. Czekajcie. Um, restroom hallway. Powinienem się przebrać. Muszę się przebrać, to jest bardzo istotne. Go to the off-camera safe, safe room. Um, będzie troszeczkę słabe, jak tutaj... O, znowu jest kostium. Czyli on po prostu zabijał w nocy, rozumiem, tak? Um, save the game. Załóżmy kostium i przejdźmy się do...
Uh, uh.
Zapomniałeś posłuchać taśmy, nieprawdaż? Tak przy okazji... Yy, umieranie yy, jest działanie wbrew zasadom. Tutaj w Freddy Fazbear's Pizza jesteś zwolniony. <laughs> To, to, to gra jest okropna! Ta gra jest absolutnie... Posłuchajmy tej taśmy. Wczorajsza była beznadziejna.
Uh, hello, hello. Uh, for today's lesson, we will be continuing our train Freddy Fazbear's Pizza.
To jest normalna rozmowa i nic tutaj dodatkowego nie ma. I to zmienia, w jaki sposób założę kostium, tak? <laughs> Jezu, jakie zło! Mnie też, mnie też irytuje brak kontrastu na kostiumach. Też mnie to irytuje. Dobra, mm, więc wyjdźmy. Odnieśmy głowę Bonniemu. Yy, porozejrzyjmy się po holu. Nic nie znalazłem, trudno. Yy, Go to the dining area na kamerę trzecią. I lecimy do show stage na kamerę drugą. Hej! Inspect Bonnie. Oddaj mu twarz.
Thank.
<laughs> Thank.
Thank. Thank.
<laughs> Pogadane, dobra. Pogadajmy może z Freddym.
Inhale my dong enragement cat.
<laughs> Oh my god! I tak krzywa morda. Um, play Darude Sandstorm? <laughs> Kilku klientów pyta się, co to za piosenka gra w tle. Phone Guy trzęsie swoją, potrząsa swoją głową z drugiego końca jadalni. I wygląda na to, że jest nieco distressed. Zakłopotany. Czemu to zrobiłeś?
<laughs> Kilku klientów wyszło! E... Jezu. E... Phone Guy coś tam ruszał ustami w twoją stronę, ale nie wiesz, co to jest, ponieważ ma na głowie telefon. Okej, przełączmy na Toreadora z powrotem, okej, chyba sobie nagrabiłem. Ja pierdzielę. Ja pier... ta gra jest kochana. E, Chica. Zobaczmy, co może Chica. Czy, czy mogę ze z cupcake'iem zrobić złego? Devour Chica's hot bird ass.
Devour my hot bird ass cool cat.
Nie, nie. Inspect. Zobaczmy sobie kurtyny. Z kurtynami wszystko w porządku. <laughs> Zmarnowałeś pół godziny. A, czyli za każdym razem, kiedy wchodzę w jakąś in inspekcję czy coś takiego, to tracę pół godziny. Reform to jest zły pomysł. Mam godzinę, więc muszę coś zrobić. Jak zabawisz dzieciaki? Nie, nie tak. E, chyba poroznoszę pizzę. Aha, bo ja przeszukałem teren, to nie to chciałem zrobić. Leave, e, pójdziemy do dining area, jeżeli zdążę, to jeszcze porozrzucam im ciasto, bo czemu by nie. Coś zrobię, ja się boję, że jeżeli nic nie zrobię danego dnia, to mnie zwolnią najwyraźniej. E, zaczynam tę grę brać troszeczkę na poważnie momentami, ale i tak to jest właśnie ten typ gry, gdzie trzeba coś wziąć na poważnie, ale jest cholernie dennie głupia. I ja to uwielbiam. Ja to absolutnie adoruję. Tak samo jak Five Nights at Fuckboys. Trzeba było naprawdę się namęczyć, żeby poznajdować różne rzeczy, żeby ogarnąć, podekspić, żeby bossów pokonać, ale sam koncept gry był całkowicie porypany i głupi i to uwielbiałem. Ciekawe, co będzie dzisiejszej nocy. Czy spotkam Purple Guy'a? E, pożegnałem się z Phone Guyem i wyszedłeś. Okej, czyli nie wyrzucił mnie. E, nie przypomniałeś sobie, żebyś widział dzisiaj tajemniczego człowieka w, w, w fiolecie. Um, wychodzisz przez okno, idziesz do domu. Jutro będzie inny dzień. Wychodzisz przez... Czemu wyszedłem przez okno?
Get the bodies from the dumpster outside. Put them into robots. Przynieść ciała ze, ze śmietnika na zewnątrz, włóż je do robotów. Dumpster to jest śmietnik, prawda? Się co sprawdzę dla pewności. Dumpster. Śmietnik, tak, dokładnie. Wolałem mieć pewność, ale... O, mogę klikać, w które miejsce pójść. Wow! Ale super, tego w R P G Makerze nie widziałem, bo to jest chyba R P G Maker, tak? Oj, o Jezu. No, to jest okropne. Czemu? Ja nie rozumiem. Czemu ta muzyka jest taka pocieszna w tym momencie? To jest straszne. I ta plama krwi. Chyba wolę chodzić strzałkami. To jest okropne. To jest... Nie rozumiem. Ciała dzieci ze śmietnika wyciągać, ja pierdolę, no nie! Ktoś mi to wyjaśni w jakikolwiek sposób? To tutaj było, czy za nisko? Dobra, teraz Chica, zanosimy jej tego dzieciaka i chyba został jeszcze Foxy, musimy gdzieś go znaleźć. Może do Fredbeara też mamy wcisnąć dzieciaka, ale wątpię. Co to jest za chory fuck game? Możemy wejść do łazienki, ale tutaj nic nie ma. Co ty, kukiełko, zrobisz? Um, coś mrocznego blokuje cię przed wejściem do tego pokoju. Okej. Coś mrocznego, okej, rozumiem. Ale teraz ja mam wrażenie, że wyciągnę kolejne dziecko ze śmietnika. <laughs> Jezu, jak to brzmi. A, a nie wiem, gdzie go mam zanieść. Do Fredbeara faktycznie? No ja nie wiem gdzie. Golden Freddy.